Jesteś wreszcie.
W faktorii aż się gotuje. Jesteś pewien, że to dobry pomysł?
Nie będziemy wchodzić do miasta. Podzielimy oddział. Ty uderzysz od przystani, dostaniesz najlepszego zwiadowcę. Ja zresztą podpłynę rzeką. Większość straży powinna być w faktorii.
Czyli pogrom jest nam na rękę.
Ująłbym to nieco inaczej.
Jasne. W przystani może być niebezpiecznie.
Jeśli liczyłeś na łatwiznę,
Nie o to chodzi. Spróbujmy podstępu, jak wcześniej z Leto.
w przystani nie zapewnię sobie wsparcia.
Ale za to strażnicy nie będą nas zatrzymywać, a na barce będzie ich tylko kilku.
Będą martwi, zanim zdążą dobyć mieczy.
A wtedy damy sygnał reszcie.
Tym razem nikt nam nie ucieknie. Zgoda, zróbmy po twojemu. Scoia'tael! Evelien Wrichet!
Wrihet!
Za mną! Jesteśmy na miejscu.
Musimy przejść przez bramę.
Łatwe jak lęba z masłem.
Co?
Nic, Dłan, prowadź.
Stój, kto idzie?
Elfa złapałem.
I to nie byle jakiego. Iorweth! Loredo obsra się ze szczęścia.
Kazał odprowadzić go na barkę.
Ha! A już mieliśmy topić to plugastwo.
Tutaj?
Żeby ścierwo zatruło wodę? W dole rzeki.
Idziemy.
Iorweth złapany! Zamknąć bramy, żeby nawet mysz się nie prześliznęła!
Dobra robota, Wiedźminie.
Wiesz, co jest zabawne, Gwynbleidd?
Co?
Nigdy tu nie byłem, a zamieniłem życie tych Dłan w piekło.
Jak ci się podoba w stworzonym przez siebie piekle?
Oni też widzą mnie po raz pierwszy i jakoś nie dręczą ich wyrzuty sumienia.
A powinny?
Chyba nie. Chcą patrzeć, jak umieram. Ja chcę patrzeć, jak umierają oni, tak to już jest na tym świecie. Drugie strony medalu wymyślają filozofowie z Oxenfurtu, którzy nigdy nie byli w takim miejscu jak Flotsam.
Nikt nie będzie dzisiaj umierał, Iorweth.
Stać! Gdzie ty idziesz z tym elfem?
To Iorweth. Loredo kazał przyprowadzić go na barkę więzienną.
Iorweth we własnej zasranej osobie? Kurwi syn zastrzelił mojego brata! Chyba nikt się nie obrazi, jak trochę się z nim zabawię.
Nie ma na to czasu.
A to czemu?
Dostałem polecenie doprowadzić go na barkę.
A ty kto jesteś? Elfi kochać?
Jasne, nie słuchaj Loredo. Ciekawe, jak to się dla ciebie skończy.
Ach, chędożyć to. Jeszcze bym nie wybatorzył.
Tacy jak ten mały, skurwiały dłan. Takich lubię najbardziej. Zabijanie ich jest jak pielenie chwastów.
Zwykłe dziękuję by wystarczyło.
Jasne, jesteś moim bohaterem.
A ty gdzie?
Prowadzę Iorwetha na barkę. Polecenie Loredo.
No dobra.
Bierz tych z lewej, z prawej są moi.
Scoia'tael!
Dopiero teraz ci ufam.
Zdecydowanie za wcześnie, elfie.
Wiedziałem, że się zwąchasz z tymi śmierdzielami, mutancie! Bohater się znalazł! Jeśli odpłyniecie, spalę te dziwki żywcem!
Płyniemy. Nasze kobiety są gotowe na śmierć.
Ale ja nie jestem gotowy. Idę.
Bleded One.